No dobra, to jesteśmy na linii. To jak już jesteśmy w Bretonii i z twoją postacią. Lars wyjechał sobie z Bretonii, oczywiście za chlebem i oczywiście interesował go Aaron.
Aaron.
Sorry Lars, za Lars. Aaron wyjechał z Bretonii, no bo Bretonia już taka zacofana, za ścianek się taki zrobił. <clears throat> Totalnie wiesz, bida i tym podobne, tam dalej próbują te cnoty rycerskie trzymać, ale to już przeżytek, ludzie już o tym zapominają i trzeba iść do Imperium, jeżeli chce się człowiek rozwijać, czy mieć jakiś porządny biznes, czy korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw, które oferują jak zarówno krasnoludy, jak i ludzie tutaj z Imperium. Okej. Co jeszcze byś chciał wiedzieć?
Co z lustrią?
Z lustrią? O ma.
Tego się spodziewałem. <laughs> Nie, nieważne, to sobie się ten. Co z wampirami? Bo oni są blisko. Blisko, blisko Nuln w miarę. Jest Averland.
No nie aż tak. No jeszcze trochę, jeszcze daleko.
Jest Averland, no i...
Problem wampirów nie został rozwiązany, oczywiście, bo jak żeby inaczej.
Mhm.
Wampiry są cwane. <clears throat> Zgadały się, trochę bardziej współpracują między sobą niż w przeszłości.
Mhm.
Po tych potyczkach. I oczywiście często są porywali, mają też swoją technologię, tak? Też w oparciu o magię. I no na razie Imperium się tam nie pcha, no bo to jest, zacząć z nimi wojnę to wojna na wykończenie po prostu.
Mhm. Mięso, które się nie kończy, co nie?
Tak jest.
Dobrze. Co ze skawenami? Znaczy skawenów nie ma, ale co ze skawenami?
Skawenów nie ma, no to co ja ci będę mówił.
Aha, no okej. Okej, no to skawenów nie ma. Kuba, jeśli chodzi o moją postać, o szczęście chciałem się zapytać.
Dobra, jak już idziemy do tego, do statystyk i tak dalej, i tak dalej.
Bo rozumiem, że moja postać jest 31, 31, 31, jest...
Nie, to poczekaj.
Aha.
No mówię, gdy lecisz do przodu, no nie dajesz mi dokończyć.
Przepraszam, ja nerwowy jestem. Nerwowy, wiesz, nie grałem 3 miesiące, to wiesz.
Tak, ja na razie mam powpisywane wszystkie średnie, <clears throat> ewentualnie coś tam zmiana w ogładzie tam z twojej profesji.
Mhm.
Zaczynamy wszyscy na drugiej stopniu profesji.
Nie na pierwszym. I teraz tak. Cechy, no to tak samo mniej więcej jak było w czwórce. Generalnie nie przewiduję zbyt na tą chwilę rozwijania cech głównych, tylko umiejętności w oparciu tego, co wykorzystujesz.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi teraz o cechy główne, jeszcze to będziesz musiał sobie wybrać 3 cechy główne, które chcesz mieć ponad średnią i 3, które poniżej średniej. I na każdy z tych będziemy rzucać sobie K10 i sobie dodamy ten wynik do tej średniej lub odejmiemy.
Dobrze. 3 poniżej.
Punkty przeznaczenia żyją tak jak żyły i działają tak jak działały.
Mhm, widzę.
Szczęście, to jest twoja pula punktów szczęścia. Nimi możesz sobie podnieść test. <clears throat> Jak ci zabraknie na przykład dwóch oczek, to możesz sobie odjąć od szczęścia, żeby załóżmy zmieścić się w danym teście.
Dobrze. Ile odzyskujemy szczęścia pod koniec sesji?
Tak, na koniec sesji musisz wykonać rzut na szczęście i jeżeli się nie zmieścisz, to wtedy możesz odzyskać 2K10 punktów szczęścia w twoim przypadku, bo jesteś szczęście, masz szczęście i masz poprzesuwane te opisy.
Mhm. Mhm, widzę.
A nie, no.
Nie, bo ty to wpisałeś do towarzyski. Było wpisane w towarzyski i zostawiłem na czerwono.
No to dobra, no to powinno być w szczęściu, nie? Więc możesz odzyskać 2K10, jeżeli się nie zmieścisz.
Okej.
I teraz tak, masz umiejętności.
No.
Jak tutaj też będziesz mógł sobie poprzestawiać trochę te rozwinięcia, maksymalnie do 9, minimalnie do 1 punktów, według tego, co tutaj masz.
Mhm.
I tak, zmieścisz się w teście bez użycia szczęścia, to możesz tą umiejętność rozwijać na koniec sesji, tak samo na takiej samej zasadzie, czyli rzucasz, jeżeli nie zmieścisz się w teście na tą umiejętność, to możesz ją rozwinąć o K10.
Mhm. Okej. Dobra.
Możesz rzucać testy na wszystkie umiejętności, jakie są w podręczniku, aczkolwiek jeżeli nie masz jej jakby w swoich umiejętnościach, no to rzucasz na połowę tego cechy. Jeżeli zmieścisz się w 5%, to będziesz mógł ją sobie rozwinąć. Ale chyba to było 3 razy. Muszę przesłuchać ze Szczepanem, jak to ustaliliśmy. Bo 3 razy musisz się zmieścić w 0,5 i wtedy możesz sobie ją, wykupujesz ją na 1%, nie?
Mhm.
Wtedy.
Mhm.
I później już możesz sobie normalnie ją rozwijać dalej.
Okej.
<clears throat> Co dalej? A, talenty. Talenty też będziesz mógł sobie rozwijać, jakie tam sobie chcesz.
Mhm.
Generalnie. Aczkolwiek tu było tak bardziej skomplikowanie, że musisz pilnować sobie, jaki talent byś chciał sobie wykupić i sprawdzić sobie, jakie masz z tym powiązane umiejętności. Jeżeli też zmieścisz się tam 0,5 albo no, jakoś tak było też. Muszę to ze Szczepanem, bo już zapomniałem, jak ze Szczepanem to mówiłem. Chyba też 3 razy musisz się w 5% zmieścić, żeby wykupić sobie nowy talent.
Dobra. Czyli expa ogólnie nie ma.
A nie ma.
Dobra. Dobra.
Chyba, że w talentach nie. Też raczej 0,5. Dobra, to mam do sprawdzenia, ale w każdym razie tak będzie. Jeszcze zanim zaczniemy grać, jeszcze może się coś zmienić, więc w tym temacie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No. Cech głównych nie przewiduję do rozwinięcia.
Powiedz mi. Okej.
No.
Mhm. Powiedz mi, jak jest z awansem i czy przewidujesz awansem? Czy po prostu ty decydujesz, że zasłużyłem na awans?
Nie, w sensie no musisz rozwinąć te umiejętności, które masz w swojej profesji, tak?
No, okej. I talenty. A nie, talenty mam już.
Talenty masz. No później będziesz musiał też wykupić sobie te talenty. Przynajmniej jeden, tak?
Okej.
Z
Mm.
danej profesji.
Okej.
Czyli tak powiedzmy mniej więcej jak w czwórce. Więc będziesz musiał korzystać z tych talentów, żeby ukończyć profesję.
Dobrze.
No ale generalnie nie ma ograniczeń co do umiejętności i talentów.
Punktów bohatera i determinacji nie ma.
Na razie nie ma. Zobaczymy, czy to się pojawi później.
Dobrze. Dobrze. Szybkość ja mam 4?
No jako człowiek to 4.
Tak, było 4? Było 4? Okej, to może było 4. Dobrze. Czyli 3 cechy do góry, 3 cechy na dół.
Tak.
To moje pierwsze pytanie, czy mogę dopisać sobie rzemiosło piwowarstwo do umiejętności?
Ale musisz coś wtedy skasować.
Język bretoński. <laughs> Kurczę.
Znaczy, no najbardziej mi się nie podoba muzyka, gitara, śpiew, ale to pewnie jest specjalnie dodane.
Mhm.
Dlatego mi nie pozwolisz. Przekupstwo jest taka umiejętność? Dobra, prowadzenie pojazdów.
Jest. Okej.
No bo chyba Szczepan umie, co nie?
Chyba tak.
Rzemiosło, piwowarstwo. Browarnictwo czy piwowarstwo? Jak się nazywa?
Piwowarstwo.
To będzie piwowarstwo i dodaję 5.
Niech będzie.
Dobrze.
No do tego. Mówię, te co masz umiejętności, to będziesz mógł sobie poprzestawiać tam na 1 albo na 9 tam, tak? Przed, zanim razem zaczniemy grać. Czyli jeszcze po tej sesji.
Dobrze, 1 albo 9. Czyli innym słowem suma
Musi się zgadzać.
musi się zgadzać. Czyli 100 ma być. Dobra. Okej, kumam. To łapię. Zepsucie dopuszczalne 6. Dalej jest zepsucie, że mogę coś zrobić z zepsuciem, czy po prostu dostaję zepsucie i zepsucie nie używam? Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi mi.
W sensie, że chcesz przerzucać zepsuciem na przykład?
Tak.
Nie, mamy forsowanie. Czyli możesz przerzucić drugi test, ale jeżeli ci się nie uda, to jest pech. Czyli ja najpierw ci przed rzutem drugim, przed tym zdecydujesz się forsować test. Rzucasz, nie zmieściłeś się i możesz wtedy rzucić jeszcze raz, czyli forsujemy.
Mhm. Mhm.
Forsujemy test, ale wtedy ja ci mówię na przykład, co się będzie działo. Na przykład chcesz zrobić to piwo, nie udało ci się, ale bardzo chcesz zrobić to piwo i forsujesz. No to ja mówię, jak ci teraz nie wejdzie, no to ci wybuchnie zakwas, nie? Zaczyn.
Mhm.
I załóżmy beczki ci się rozwalą, nie?
Mhm. Okej. Okej. Dobrze. P, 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 P. Dobra, mam.
Czy coś jeszcze było? Chyba na razie nie. Nie pamiętam. Dobra, wybieraj te cechy główne, które chcesz podnieść i które chcesz sobie obniżyć.
Szczepan jest dobrym strzelcem, więc ja sobie na pewno obniżę USA. Na co jest rzemiosło?
No, zręczność.
Więc tak, na pewno będę chciał zręczność. Ja sobie na razie pokoloruję, wiesz?
Mhm.
A później to zmienimy. Ogładę będę chciał do góry. Bo ja będę od gadania, czuję. Albo niziołek będzie od gadania. Oj, oj, oj.
No, a ja też mogę być od gadania. Mam charyzmę.
Mhm. <clears throat> No i co jeszcze?
Najgorsze, że oni są dwaj do strzelania, co?
Czemu?
No i krasnolud i niziołek z pistoletami widzę.
Hmm.
Znaczy nie wiem, czy niziołek z pistoletem, ale jak pracuję w fabryce artylerii, nie zdziwiłbym się, jakby miał coś. Więc tak, to na pewno idzie na żółto. Intuicja idzie na żółto. Intuicję już do czego się używa?
Uuu. Spostrzegawczość.
Czek. Spostrzegawczość. Jezus.
Hmm. Czyli na percepcję w zasadzie, tak.
Mhm. Nie podoba mi się to. <laughs> Ajajajajaj.
Zaraz zobaczymy, jak ci rzuty jeszcze pójdą.
No wiem, bo to może iść wszystko dobrze w dół, a źle w górę. No.
Szczepanowi dobrze się ułoży jakoś.
Tak?
No.
Zazdroszczę.
A, w międzyczasie jeszcze ci powiem, że tego dnia, którego zaczynamy, to wojska imperialne, czyli tam te z Nuln, opuszczają baraki wojskowe i no, ruszają na polowanie na zielonoskórych. Więc dzisiaj będzie przemarsz wojsk, parada razem z uzbrojeniem, sprzętem i tak dalej przez miasto.
Mhm. Mhm.
Twoja gospoda w zasadzie, ona jest tam w tej części przemysłowej. Nie jest to dla bogaczy, raczej wiesz, raczej zwykli robole przychodzą do ciebie. Aczkolwiek ostatnio coraz mniej jest klienteli, bo obsługujesz zarówno nie ludzi u siebie, więc ludzi masz coraz mniej klientów, coraz słabiej ci.
Czyli mówisz, że jest mało koneserów kraftowego piwa?
No,
Ludzie jeszcze nie są gotowi na takie ten.
jeszcze nie. Nie w tej dzielnicy może. <laughs>
Mhm.
Co, jednak ze zręczności rezygnujesz?
Jeszcze nie wiem. Muszę WW iść w górę, no.
Ale żeś mi teraz dowalił.
Czemu? <laughs>
To jest tu, to zostawić. A nie, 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 nie. To idziemy tu. To idziemy. Bo sobie tu jedyne, co mi zwinność będzie bardzo potrzebna, to do uników. A uniki ewentualnie będę mógł rozwinąć, z tego co rozumiem z zasad.
Mhm.
Jak tam się zmieszczę kilka razy, coś tam, coś tam. Dobrze, więc zwinność, idziemy na dół. Inteligencję niestety idziemy na dół. Ale to zrobiłem błąd, że sobie nie wpisałem co do czego. Zapomniałem, że się rzuca ten, to jest przydatne.
Masz WW, WW, ogłada, ogłada, inteligencja, hazard, intuicja to intuicja, bretoński to inteligencja, mocna głowa, odporność, gitara i śpiew to będzie ogłada, opanowanie siła woli, plotkowanie, ogłada, przekupstwo to ogłada, <clears throat> rzemiosło to będzie zwinność, zręczność znaczy się, targowanie ogłada, unik to zwinność, wiedza imperium inteligencja, wiedza lokalna inteligencja, wspinaczka siła.
Cena inteligencji.
I wycena to jest ogłada. Nie, inteligencja.
Ogłada? No właśnie, no właśnie.
Inteligencja.
Teraz się zdziwiłem właśnie.
Targowanie to nie ogłada.
Właśnie. A i przekupstwo też ogłada, no. To na pewno ogłada musi iść w górę.
Mhm.
WW chciałem iść w górę.
I co? A, nie wpisałeś sobie tego wszystkiego. <laughs>
No bo za tak szybko pisałeś, że ja już się zgubiłem przy drugim, panie.
No to pisz, charyzma, ogłada, ogłada,
Ogłada. Ojeju. OGD.
hazard, inteligencja.
Intuicja, int.
Wiesz, że cechę masz dwie kolumny w lewo, ale okej. Mocna głowa, odporność.
Cicho.
Dwa razy ogłada.
Czyli wyczytałeś. OGD, OGD. Opanowanie siła woli, plotkowanie, ogłada, ogłada, zręczność, targowanie, ogłada, unik, zwinność, wiedza imperium, inteligencja, inteligencja, siła.
Przekupstwo. Inteligencja. Siła i inteligencja.
O, źle. Siła i inteligencja.
No.
To pójście w dół z inteligencją nie jest dobrym pomysłem.
Czemu?
Wiesz, słabo grał w karty i słabo wyceniał, no co. Może dlatego twój biznes tak słabo będzie szedł.
No, ale mi od razu słabo wszedł. <laughs> No, ale nie chcę iść z siłą woli, bo wtedy mi spada i żywotność, i spada mi ilość zepsucia, więc z tym nie mogę iść w dół.
Oj tam, oj tam.
No kurwa, muszę tak myśleć.
Nie musisz. Proszę.
Muszę.
<clears throat> No i jedną w górę podrzucić musisz. Zdecydować. I tyle. Paparara.
Chyba to. To nie ma sensu.
Wytrzymałość?
Właśnie to mi nie ma sensu, tak sobie myślę. Znaczy ma sens, żeby mieć życie i tak dalej, ale nie, bez sensu. Mam grać piwowarem. O, będziemy robić w piwo.
No dobra.
A w sumie to mogę rozwijać piwem, a tego nie będę mógł rozwijać. To jednak tu.
Dobra. Tak? Klepnięte?
Ogłada, wytrzymałość WW, US, zwinność. No, musi być.
No to...
A mogę sobie, jak później przy rzutach wybrać, które do którego?
Nie, rzucamy po prostu na kolejny.
Po kolei, po kolei.
Mhm.
No dobra.
No dawaj.
<clears throat> Żarty się skończyły, to aż się poprawię na tym.
WW.
WW. I 1D10 to się rzucało, co nie?
Tak jest. Uuu, panie, szalejesz.
Ty wpisujesz, czy ja?
Nie, wpisuj sobie.
To ja wpisuję już. Czyli rozwijam do 41.
No to nie tu, w początkowe wpisz sobie.
No bo... Okej. No.
Dobra, teraz w dół. US, dawaj.
1 D10. 3. Czyli 28.
28. Mhm. Dawaj, WT.
Wytrzymałość.
Mhm. Blisko.
No.
38.
38.
Zwinność.
Zwinność.
6, czyli 25.
20. Okej. No jesteś krępy na tym twojej figurce, to...
Tak, specjalnie to sobie wepsuł sobie dojebałem.
Dawaj, inteligencję.
<laughs> Dokładnie.
Tak, oby jeden tylko, tak? Oby jeden wyrzucić. O, dwa.
A, nieźle. Nieźle.
Mhm.
29.
I ogłada.
Tu chciałem dużo. O Jezus, źle. Jezus.
No dawaj, jest.
Przepraszam.
No jest okej.
Nieźle.
No to całkiem nieźle wyszło.
Nieźle. No, 7, czyli 4, 43.
40. No.
To spoko.
No ładnie.
Czuję, że muzyka i śpiew pójdą na nisko.
Czemu?
Mam dużo ogłady, więc mogę tym nadrabiać. Kuba, <laughs> ja nawet nie patrzę na kamerkę, a wiem, że wywracasz oczami.
Bo słyszałeś.
Czy jeszcze coś muszę zrobić, Kuba? Przed sesją. Kolorki sobie wymarzę na biało, bo już nie są potrzebne.
Mhm.
Zwierzątka nie mam. Czy kto pracuje u mnie w karczmie? Czy to sobie później pogadamy i sobie sam wymyślę?
Nie, masz pracownicę. Generalnie co wieczór do twojej oberży czy do twojej gospody wpada Bowol i Lars.
Mhm.
I jakby trochę że jako ruch jest coraz mniejszy, no to co wieczór lubicie sobie popić twoje piwka. Także dlatego też wszyscy macie chyba mocną głowę wpisaną.
Mhm. Dobra, a to ja mam jedno pytanie.
Mhm.
Czy krasnolud bez problemu pije moje kraftowe piwo, nie wzgardza nim?
Pije, a jakie ma wyjście?
<laughs> Znaczy, ja mam też zwykłe piwo. Jak ma zwykłe do wybrania i takie kraftowe, to jakie wybierze?
Mhm. A to nie wiem, to ustalcie między sobą, ja się w to nie mieszam.
Okej, okej. Ty się w to nie mieszasz. Okej.
Dobra. I słuchaj, masz pracownicę imieniem Natalia.
Ulala.
To i ona generalnie wieczorami przejmuje obowiązki prowadzenia twojej oberży, gdy ty zaczynasz zachlewać pałę z chłopakami. Masz nad kontuarem powieszoną swoją gitarę i się impreza rozkręca wtedy.
Dobrze, czy jest coś do ochrony? Nie ma w takim razie. Właśnie dlatego chciałem, bo zawsze jak czytałem te książki, to on zawsze był z jakiegoś, nie wiem, powodu, że zawsze był ktoś do ochrony.
Nie.
Jakby tam burdy wszczynali czy coś, ja nie wiem.
A tu nie ma, nie? Ja nie wiem.
Tu jest spokój. A, dobra, dobre miejsce, to mi się podoba.
Dobra. Generalnie twój plan dnia to jest wstać rano, ogarnąć się i wyruszasz sobie gdzieś tam na zakupy po składniki do potraw, po składniki do, czy tam jakiś alkohol, którego tam piwa nie pędzisz i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Zaopatrzenie, a później ogarnięcie gospody i gdzieś tam po południu, czy tam tak w okolicy południa otwieracie.
Dobrze. W piwnicy mogę pędzić piwo, znaczy pędzić, warzyć, co powiedziałem.
Mhm.
Warzyć piwo. Myślałem o beczkach, bo mówiłem ci, że w beczkach po winie piwo przetrzymywane później. O tym czytałem na internecie ostatnio, żeby wiedzieć, czy tak się da, bo nie byłem pewien, czy tak się da.
Mhm.
<chuckles> I myślałem o tym, no bo jest wino sprowadzane z Bretonii, co nie?
Mhm.
I myślałem o tym, co mogą robić właściciele tych lepszych oberż w gospód z tymi beczkami, więc mogą je odsyłać, według mnie bez sensu, bo jest zbyt niebezpieczne, zbyt drogie wysyłanie takich beczek, tak mi się wydaje, więc mogą je sprzedawać na zwykły użytek, żeby ja takie kupuję po winie.
Mhm. Okej. Szczepan zrobił krasnoluda.
Myśli.
O.
O, wysłał.
A, całkiem nieźle.
<laughs>
Nie, no spoko wygląda.
Mi się podoba, mi się podoba.
Mi się też podoba. Dobry jest. A ze Szczepanem się ugadaliśmy, że ma jego postać zawsze przy sobie klucz 17.
Dobra. <laughs> Okej.
Nieważne co by się działo, zawsze masz 17 przy sobie. No chyba że będzie stał nagi, to wtedy nie ma 17.
Zawsze.
Ale tak generalnie to ma zawsze klucz 17 ze sobą.
Mhm.
No ale to Francuz jest, no to co to ma być, no.
Mhm, to dobre. Ale dobre, dobre. To podoba mi się to co wysłał.
No.
Dobre, dobre. Ale wiesz co, na tej stronie jest tak duże te bronie wychodzą. No autentycznie, jak ja dałem
No duże są masakrycznie, no.
no to jest takie pod D&D zrobione, tam tak często w D&D jedynce, w Neverwinter Nights jedynce, pamiętam też te bronie były takie wielgachne i sobie myślę, kurczę, strasznie. Dlatego na początku zrezygnowałem z pałki przy pasie, ale później znalazłem.
Mhm. No i tak jest duża dosyć.
No jest duża, jest, jest.
Powinna być taka króciutka po prostu, nie? Taka z pół metra to już byłaby duża. <clears throat> Nie było płaskiej siedemnastki. <laughs> O. <clears throat>
Dobrze. Oj Boże, Boże. Dobra.
To co, lecimy? Jesteś gotów? Czy zrobimy 5 minut przerwy i lecimy wtedy?
5 minut przerwy i ile ci zeszło ze Szczepanem?
Nie no, 3 godziny jechaliśmy do 22.
To super. To super. To mi się podoba. Chwila przerwy i możemy pykać.
Tak, dobrze. Gotowy? No to hej.
No, no.